W szkole uczysz się być kimś, w duchowości uczysz się być sobą. W szkole oceniano, ile wiesz, ale nikt ci nie pokazał, kim jesteś, gdy wiedza milknie. Mistrzowie duchowi mówią, prawdziwe poznanie zaczyna się tam, gdzie kończą się słowa. Nie uczono cię, jak obserwować swoje myśli, jak nie utożsamiać się z lękiem, jak zaufać chwili, bo tego nie ma w testach. Ale to test codzienności zdajesz każdego dnia. Nie uczono cię, że cisza jest pełna odpowiedzi, że twoja wartość nie zależy od oceny i że największym nauczycielem jest cierpliwość. Duchowość nie daje ci tytułów, daje ci coś większego, wewnętrzną wolność. A tej nie znajdziesz na świadectwie. Znajdziesz ją, gdy przestaniesz szukać na zewnątrz. Jeśli to słyszysz, to nie przypadek. To lekcja, której nikt ci nie dał. Ale możesz ją dziś odebrać. Gotów na prawdziwą edukację? Napisz w komentarzu. Uczę się życia, nie tylko wiedzy. Albo podziel się, czego szkoła nigdy ci nie powiedziała.